Uważam, że są nowe wyzwania, gdzie cały ten system schierarchizowany, wojskowy jest kompletnie nieprzystający, jest niewydolny, jest obarczony immanentną cechą porażki. Po prostu.
Kilka fragmentów z Wojtka raportu. Transparentne pole walki wymusiło unikanie dużych statycznych formacji na rzecz małych mobilnych grup zadaniowych nastawionych na elastyczność w obliczu nieprzewidywalnej sytuacji. W pierwszych dniach inwazji ukraińska decentralizacja, wsparcie regularnej armii przez Wojska Obrony Terytorialnej, grupy ochotników, samodzielne oddziały lekkiej piechoty wyposażone w komunijne drony pozwoliła rozproszyć siły, zachować ciągłość dowodzenia, uodpornić obronę na odcięcie pojedynczego centrum dowodzenia. Taki rozproszony model utrudnia przeciwnikowi paraliż całego systemu. Zderzenie dwóch modeli, rosyjskiego, scentralizowanego, ale choć czasem adaptującego się, i ukraińskiego, zdecentralizowanego i też adaptującego się, pokazało, że sztywna hierarchia staje się obciążeniem w nowoczesnej wojnie obsługiwanej przez nowe technologie. Ten na przykład właśnie brak swobody inicjatywy, opóźnienia, inteligencji w przekazywaniu informacji. Rosjanie tracili tempo, reagowali z opóźnieniem, w pustkę.